Na pewno oglądali Państwo, bo jeśli nie, to koniecznie trzeba, stary P R L-owski jeszcze film Wielki Szu. Niezapomniany Jan Nowicki w roli mistrza pokera i szulerki poucza młodszego: słuchaj, w pokerze nie ma żadnych tajemnic, są tylko lepsze lub gorsze numery, a tajemnica jest tylko jedna, której i tak nie zrozumiesz, nawet jakbym ci powiedział, tak dalej. O tej jednej tajemnicy to może później, natomiast dlatego Państwu o tym mówię, że dokładnie to, co powiedział Wielki Szu o pokerze, tyczy się polityki. Polityka to też e, dziedzina, gdzie są lepsze i gorsze numery, gdzie żadnych tajemnic nie ma poza jedną, a tej jednej wszyscy gracze nie chcą przyjmować do wiadomości. No a poza tym e, numery numerami, ale najlepsze numery się robi wtedy, jak się szachuje, szuleruje i szulerzy mają najlepiej. Te refleksje wstępne dotyczą mojej propozycji, żeby dzień siódmego stycznia corocznie obchodzić jako Światowy Dzień Hipokryty, ponieważ takiej hipokryzji, jaka się wylała w dniu dzisiejszym na nieszczęsnych słuchaczy, widzów i klikaczy w mediach, no nie powiem, że nie pamiętam, ale nie powiem, że mm, to jest jakaś wielokrotne przekroczenie stężenia, ale to jest jednak duże stężenie. A wydarzenie, od którego się zaczyna, czyli szturm zwolenników Donalda Trumpa plus dziwnych ludzi turów obecnych na różnych demonstracjach, sprzyja temu, żeby właśnie ten dzień rocznicowo obchodzić jako Dzień Hipokryzji. Taki pomysł mi przyszedł do głowy od razu wczoraj rano, kiedy to pan Borys Budka, przewodniczący Platformy Obywatelskiej, zrobił mi dzień występując w radiu Tok F M, gdzie mówił z potępieniem i ubolewaniem o tym, co się w Ameryce stało, że tak właśnie wygląda sytuacja, takie rzeczy się dzieją, kiedy politycy nie chcą się pogodzić z utratą władzy i frustrację w nich to budzi i nie chcą się zgodzić z wyrokiem demokracji. Rozumiecie? Pan Borys Budka potępia takich, co się nie chcą zgodzić z wyrokiem demokracji, nie chcą przyjąć do wiadomości, że wyborcy ich odwołali i w związku z tym planują na ulicy odwrócić wyrok, który wyborcy wydali demokratycznie przy urnach. Ja się nie wdaję w szczegóły rozbierania sytuacji w Ameryce, wyważania, na ile Donald Trump być może miał rację, mówiąc o nierównych szansach w tych wyborach, na ile nie miał racji, na ile jego gigantyczne ego zepsuło mm, całą polityczną robotę Partii Republikańskiej prawdopodobnie na wiele lat i zaszkodziło sprawie, którą Donald Trump głośno przywoływał jako tę sprawę dla niego najważniejszą, bo się często w polityce zdarza. Nie, w ogóle to jest temat na osobną rozmowę, to jest temat na osobny wykładzik w Akademii Zdrowego Rozsądku, ale szczerze mówiąc, niech się tym na razie zajmują komentatorzy polityczni, zwłaszcza ci, którzy się znają na Ameryce. A ja się zajmę panem Budką i jemu podobnymi, ponieważ takiej bezczelności, przyznają państwo, nawet w naszym życiu publicznym trudno się było spodziewać. Mógł pan Budka już po prostu się nie odzywać. Albo szczerzej, to by było szczere i uczciwe, szczerze i uczciwie wyrazić podziw dla Donalda Trumpa, że zrobił właśnie to, co on by też chciał i co jego partia chciała, i tylko im się nie udało. Tak, Donald Trump stał się opozycją totalną. To, co było marzeniem Grzegorza Schetyny, to, co było marzeniem Borysa Budki, to, co było marzeniem Gazety Wyborczej, T V N-ów rozmaitych, całego lewicowo-liberalnego salonu, to właśnie zrealizował znienawidzony przez nich Trump. Przegrał wybory? Powiedział, nie przyjmuję do tego do wiadomości. Nie przegrałem, wybory były sfałszowane. A nawet jeżeli nie były sfałszowane, to się nie liczą. No co na litość boską innego robi od sześciu lat Platforma Obywatelska? To się nie liczy, ponieważ PiS nie dostał bezwzględnej większości wszystkich uprawnionych do głosowania. To się nie liczy, bo, bo to, bo śmo, bo oni nie mają moralnego prawa, bo oszukali ludzi, bo kampania wyborcza była nierówna. Ostatnie wybory, już tylko przypominam ostatnie, kiedy Andrzej Duda wygrał, mimo że pozwolił Platformie nieudaczną kandydatkę wymienić na innego, też szczerze mówiąc nieudacznego, ale już nie było czasu, żeby się ludzie na nim tak bardzo poznali jak na poprzedniczce. Andrzej Duda wybory wygrał. Co mówił wtedy pan Budka? No <laughs> i co mówili wtedy w T V N-ach i w gazetach wyborczych? To nie były uczciwe wybory. Platforma złożyła wniosek o zdelegalizowanie, uznanie tych wyborów za nieważne i to nie jak Trump pod jakimś konkretnym powodem, bo Trump słusznie czy nie, ale twierdzi, że źle głosy były liczone. No pewnie niesłusznie, skoro zgodnie z procedurami obowiązującymi w amerykańskim prawie uznano, że jednak były policzone właściwie i zarówno gubernatorzy stanów, niekiedy republikanie, jak i sędziowie Sądu Najwyższego nominowani przez Trumpa, niektórzy raczej konserwatywni, no i wreszcie wiceprezydent, wszyscy uznali, że to jednak było uczciwe. Dobrze, ale on przynajmniej zaatakował jakąś konkretną procedurę. A jaki powód nieważności wyborów zgłaszał pan Budka, kiedy wnioskował o uznanie wyboru Andrzeja Dudy za nielegalny? No to ja przypomnę. To był taki powód, że telewizja państwowa była stronnicza.
I to miało być powodem do uznania wyborów za nieważne i w związku z czym do czego? Do szturmu na Sejm. Przecież do tego na litość boską wzywano i to wielokrotnie, bo był i Ciamajdan, i jakieś baby się rozkładały pod Sejmem i nogami tupały jak kozice górskie w te tarcze policyjne i pan Kasprzak Trójząb wjeżdżał do Sejmu w bagażniku, tak jak pan Czarnecki wyjeżdżał w bagażniku, a to przynajmniej ten wiał w bagażniku, to można zrozumieć, jak <laughs> ścigany gniewem okradzionych klientów, a pan Kasprzak miał wjechać do Sejmu, żeby tam wzburzyć, otworzyć od środka, jak, jak z konia trojańskiego wyskoczyć Ryśkowi z tego bagażnika. Pamiętacie Państwo? Otworzyć bramę Sejmu, żeby się tam tłum wdarł. I jak widzę teraz tych wszystkich z oburzenia się nieposiadających, rozgęganych misiów w T V N-ie, którzy się pastwią nad tym zdjęciem, że tam w Izbie Reprezentantów na fotelu spikera stoi jakiś wytatuowany człowiek tur z rogami na głowie. I wiem doskonale, że gdyby mieli takie zdjęcie, gdzie na fotelu marszałka Terleckiego czy Kuchcińskiego stałaby wytatuowana Julka z kilogramem drutów w twarzy i fioletowymi włosami, to oni by byli rozanieleni, szczęśliwi. Tutaj są oburzeni. Partia Demokratyczna musiała się ewakuować ze swojej siedziby w Waszyngtonie. <laughs> Ale przecież jakby mieli do... Wyobrażacie sobie pana Banana, jakby mieli wiadomość taką do podania. Trzeba było ewakuować Prawo i Sprawiedliwość z Nowogrodzkiej, bo oblężone zostało przez tłum, przez bojówki. Trump zrobił to, o czym oni marzyli, tylko za co go nienawidzą w takim razie? Za to, że Trumpowi się to udało. No tak, no bo jak wezwali y, pan Budka z panem y, byłym prezydentem, no, no, no wszyscy, mniejsza z tym, nie wyliczajmy, bo za długo będzie. Wszyscy oni jak wzywali, idźcie pod Sejm, oblężcie Sejm, nie wypuśćcie nikogo z tego Sejmu, kto tam przyszedł. Banda bojówkarzy z tym sześciokolorowym ręcznikiem żałosnym, udającym tęczę. Grupka bandytów, która panią Pawłowicz obrzucała butelkami, bluzgami. Przypomnę, że wtedy pan były prezydent Bronisław Komorowski wyraził taką radość, jak, jak to go cieszy, kiedy widzi, że ta pani musiała umykać z Sejmu, prawda? Teraz Donald Trump, gdyby był równie nieudacznikiem takim jak nasza opozycja, to też by pewnie uruchomił narrację, że haha, aleśmy nastraszyli tego Bidena, że teraz jego y, cała inauguracja prezydencka musi się odgradzać od ludzi, odgradzać się barierami i tak dalej. I Trump by to mógł zrobić, ponieważ sondaże pokazały, że cokolwiek my o tym sądzimy, prawie Jedna czwarta, ponad jedna piąta wyborców amerykańskich popiera ten szturm na Kapitol. Uważa, że ci ludzie, którzy tam wdarli, mają rację, że wybory były sfałszowane. Oni wierzą Trumpowi, wierzą w jego wersję i to jest potęga, bo to jest kilkadziesiąt milionów ludzi. Ciekawe, co z tym będzie w Ameryce dalej. A ci, jak wezwali ci nasi, to kto przyszedł? No już właśnie mówiłem. Szczurek z Podleśną, Kasprzak z babcią Leokadią, no i zamiast Majdanu im wyszedł Ciamajdan. Powinni to podziwiać. A oni teraz, jako to obrzydliwe, na ulicy chcą odzyskiwać władzę, którym im nie dają. A, no dobrze, ale które im nie dają demokratyczne wybory, miałem na myśli oczywiście. No ale mówię o przykładzie krajowym, to się Państwo <laughs> dziwią, dlaczego ja mówię, że to powinien być Światowy Dzień Hipokryty. No, dlatego, że oczywiście wzorcem dla naszych hipokrytów, nieudaczników są hipokryci amerykańscy, którzy przynajmniej wygrali wybory. No rzeczywiście, udało im się wygrać wybory. Dzięki temu, że stronnicza była nie T V P, która nie ma władzy dusz nad wszystkimi Polakami, a tylko nad tymi, którzy i tak było wiadomo, jak zagłosują, tylko Facebook. A? Tak, no to jest niewiarygodne. Prywatna firma blokuje sobie konto urzędującego prezydenta, odcina go od kontaktu z wyborcami, ale to jest przecież pikuś, to jest wisienka na torcie, co Mareczek Cukiereczek zrobił, bo przecież wszyscy, kto analizuje on temat, wiedzą, że już od pewnego czasu Facebook rozstrzyga, rozstrzyga po prostu o wyborach i chwali się tym nawet. Daliśmy demokratom pięćset tysięcy głosów co najmniej dzięki naszym algorytmom, dzięki blokowaniu przekazów, dzięki wtykaniu naszego przekazu, dzięki manipulowaniu emocjami. To jest taka potęga, że żadna telewizja nigdy takiej władzy nad ludzkimi yy, podkorowymi impulsami nie miała. To Maciej Szczepański, towarzysz, to się może <laughs> ze wstydu spłonić. U nas uchodził za wielkiego propagandystę, no bo jak na ten grajduł, to był propagandystą. Teraz widziałem, jak w T V N-ie cały korowód czarnych Amerykanów opowiadających nową narrację, bo teraz myślę tylko tak, białym to wolno, oni se weszli na ten Kapitol, nikt im nic nie zrobił, nieprawda, czworo ludzi nie żyje. Tego nie, ale Black Lives Matter, a White Lives don't matter, w związku z czym nie ma problemu dla nich. Ale białym to wolno, a czarny nastolatek, cytuję z pamięci, czarny nastolatek, jak gumę do żucia sobie kupi i do domu jej nie może przynieść, bo mu zabierze ktoś, bandyta. No bardzo dobrze, to prawda. Tylko jaki ten bandyta mu zabierze? Biały? Dlatego czarni są tak często ofiarami przestępczości w Ameryce, że mieszkają wśród czarnych, gdzie rządzą gangi, gdzie się policja nie wtrynia, nawet czarna. I na to odpowiedzią rewolucji marksistowskiej Bidena, Bidena i Kamali Harris ma być Zlikwidowanie praktyczne policji, a w każdym razie zabranie jej pieniędzy. A co znaczy, że będzie, jeszcze będzie weselej w Ameryce. A jak będzie wesoło w Ameryce, tej wiodącej demokracji, to będzie również wesoło na całym świecie. No, o rewolucji neomarksistowskiej, która się tym różni od wszystkich dotychczasowych marksistowskich pomysłów, że to nie jest rewolucja biednych przeciwko bogatym, tylko rewolucja bogaczy, tych, którzy jak Bezos czy inni tam e, sponsorzy Partii Demokratycznej, wielcy bogacze i Sorosze tego świata na pandemii miliardy zarabiają, miliardy, nie miliony. Oni robią rewolucję, która ma ich władzę uczynić absolutnie bezalternatywą i wepchnąć zbuntowane, głupie masy w totalne niewolnictwo. Temat na osobny temat, nawet na książkę, szczerze mówiąc, na osobny wykład chciałem powiedzieć, nawet na książkę. Tę książkę Państwu przyniosę, natomiast na razie <clears throat> proroctwo niestety, przepowiednia groźna, że ho, ho, jak to się śpiewało w szantach starych. Przepowiednia jest taka, że to już nie jest polityka. Polityka, która nawet była szulerką, ale jeszcze w szulerce obowiązują jakieś zasady skomplikowane, liczy się zręczność, jak mówi wspomniany na wstępie Wielki Szu, graliśmy uczciwie, ja oszukiwałem, tu oszukiwałem, ja oszukiwałem lepiej, więc wygrał lepszy. A tu już idzie na rympał. I tutaj już nie rządzą zasady pokera, ani lepsze czy gorsze numery, jest tylko jeden numer. Sztuka wojny. Sun Tzu, stary chiński strateg przed wiekami, przed tysiącleciem z hakiem powiedział wszystko, co można na ten temat powiedzieć. Chcesz wygrać wojnę, to kłam. Pierwsza podstawowa zasada. Zawsze trzeba na wojnie okłamać przeciwnika. Jesteś słaby, musi on wierzyć, że jesteś silny. Jesteś silny, musisz udawać słabego. Idziesz w lewo, musisz go przekonać, że idziesz w prawo i tak dalej, i tak dalej. Tym się rządzą media wojenne, yy, które yy, nami manipulują, które nam tam Mareczek, cukiereczek, prawda, puszcza nam cukiereczki czy ciasteczka komputerowe i w te, i we w te nas one powodują naszymi emocjami. Nasze emocje generalnie są takie, że przyzwyczailiśmy się do słowa demokracja i słuchajcie, sama demokracja zdechła, a jest rzeczą do dyskusji, czy jeszcze dycha, ale nawet jak zdechnie, to wszyscy dalej będą chcieli, żeby ona była. Dlaczego Juliusz Cezar został zamordowany? Dlatego, że bezczelnie już sobie tę tiarę na łeb zakładał i chciał wrócić wprost otwarcie do władzy królewskiej, a Rzymianie tego nie chcieli. Przyszedł Oktawian August, on był inteligentniejszy. On udawał, że Rzym istnieje dalej, dlatego rządził długo i przekazał następcom przez siebie wyznaczonym.
władzę cesarską, chociaż oficjalnie władzy cesarskiej nie było. Możliwe, że Trump z tym swoim zadęciem, ze swoim gigantycznym ego, ze swoim bezczelnym zachowaniem kabotyńskim i z tą bufonadą był właśnie takim Juliuszem Cezarem, który przełamał pewien system, rozwalił go, ale zrobił to zbyt otwarcie, dlatego Amerykanie się zbuntowali, zakładając, że wynik wyborów był uczciwy i stwierdzili, każdy byle nie Trump, choćby ten dychawiczny dziadek z tą jakąś cholerną komunistką, którą sobie wybrał na wiceprezydenta. No tak, haha. Także krótko mówiąc, nie będzie otrzeźwienia. Będą bojówki. Będzie tak jak w latach trzydziestych, kiedy się te dwudziestych, te bojówki na ulicach zwalczały i nikt się nie przejmował, czy my mamy większość, czy my mamy mniejszość, bo my mamy rządzić, bo my mamy rację, mamy słuszną słuszność. Aha, obiecałem Państwu wyjaśnić, oglądaliście Wielkiego Szu, wiecie, co to była za tajemnica. Naprawdę? Ta jedyna tajemnica, która jest w pokerze, której nikt nie chce zrozumieć? Dobrze, to najpierw puenta. Puenta historyczna jest taka, że wszyscy historycy zgodni są, że właśnie po tym okresie walk bojówek, o którym mówiłem w latach dwudziestych, trzydziestych, po wielkim kryzysie, kiedy już nikt nie wierzył w Europie w demokrację, to Ameryka ocaliła demokrację. W Europie i na świecie, ponieważ wygrała wojnę. No, Sowieci wygrali wojnę, ale w tamtej części zachodniej Ameryka zajęła te wszystkie kraje i wprowadziła demokrację. Wszyscy uwierzyli w demokrację. Chociaż naprawdę przed wojną światową, proszę mi wierzyć, nikt w Europie nie wierzył, że demokracja ma jakikolwiek sens. Demokracja, kapitalizm, wszystko zdechło, prawda? Teraz trzeba rządy silnego człowieka, obsesja owych czasów, te rządy silnego człowieka. Demokracja Ameryka w Europie ocaliła. I chyba kto ją ocalił, ten ją teraz zniszczy. I tak jak z Ameryki przyszłe przekonanie, że tylko demokracja, tak teraz z Ameryki idzie przekaz, że koniec z demokracją. Kto ma lepsze bojówki medialne, kto ma więcej kasy, kto ma więcej pałkarzy w społecznościówkach rozmaitych, kto uważa mocniej, że ma rację i że mu wszystko wolno, kto skuteczniej metodą mędrca Sun Cy wszystkich okłamie, ten wygrał. A, tajemnica. Tajemnica pokera jest prosta. W tym filmie to nie pada expressis verbis, ale wydaje mi się, że dla każdego widza jest jasne. Możesz przegrać. I tym się różni polityka, jak uczciwa gra karciana, nawet jak uczciwa szulerka, że jak przegrasz, to przegrałeś i się z tym godzisz. A nie wyjmujesz nóż i przykładasz gościowi do gardła, mówisz, przegrałem w karty, ale kasę oddawaj. Bo wtedy można już w ogóle w karty nie grać, tylko od razu zacząć od wyjęcia noża. No i w tym kierunku właśnie idziemy.